Pierwsza matryca, jak jesteśmy w ciąży, no to jest symbioza i zaspokojenie wszystkich możliwych potrzeb. To jest stan, który w religiach jest porównywany do takiego raju, zwłaszcza tego raju przed wyjściem z raju, czyli taki raj, który był od zawsze i że od zawsze było dobrze. To w bardzo wielu religiach, też w mitach greckich jest opisywane. I w tym stanie generalnie jakby wszystko było dobrze, to jest to stan, który po pierwsze daje nam bardzo fajny start w życie. Bo zaczynamy życie od takiego pierwszego doświadczenia, w którym wszystko jest fajnie, wszystko jest zaspokojone, wszystko jest pięknie. Ktoś nas kocha, cały czas o nas dba, a my sobie w takim swobodnym pozycji, która później wielokrotnie powtarzana, na przykład na hamaku, jest bardzo przyjemna. Lekkie kołysanie w wodnym środowisku, gdzie jest generalnie dość ciemno, ale jednak trochę jasno. To wszystko jest bardzo, bardzo samo w sobie przyjemne. Także jeśli ludzie doświadczają tego, na przykład na oddychaniu, to bardzo często przypomnienie sobie tego stanu daje im dodatkową siłę. Przypominają sobie, że to jest ich źródło w ogóle życia, że z tego się wywodzą, że to jest jakby ich pierwsze doświadczenie. Często Inner Healer pokazuje nam tę wizję, pokazuje nam te doświadczenia, kiedy właśnie czegoś takiego potrzebujemy. Kiedy potrzebujemy na przykład poczuć, że zasługujemy na miłość. Odrzucali nas na przykład wszyscy faceci czy wszystkie kobiety w życiu i nie wierzymy, że zasługujemy na miłość. I nagle Inner Healer nam podsyła wizję, kiedy jesteśmy w łonie matki i wszystko jest absolutnie idealnie i czujemy się kochani. I oczywiście możemy sobie to intelektualnie tłumaczyć, tak, każdy zasługuje na miłość, oczywiście, bla, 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 ale w oddychaniu jest często tak, że zupełnie co innego jest coś wiedzieć intelektualnie, a zupełnie co innego doświadczyć tak mocno czegoś, że po prostu nikt nie jest w stanie ci już tego później zabrać. Tak samo z siłą. Przeczytałem 1000 książek o motywacji, że każdy ma siłę, że tak, jak się zmobilizujesz, to możesz rozkręcać biznes, tylko po prostu weź się w garść. Ale nic nie da się porównać do doświadczenia, które miałem w Hiszpanii, gdy oddychałem właśnie pierwszy raz na module i poczułem po prostu w brzuchu takiego powera, tak jakbym miał silnik i mówię, no jasne, czemu miałbym sobie nie dać rady? Przecież to jest po prostu proste, trzeba się wziąć w garść. Czyli dosłownie to samo, co tam było napisane w książce, ale było to poczute wreszcie osobiście, a nie jako jakaś regułka, jakaś mądrość. Problem, wydawałoby się, że pierwsza matryca to jest źródło radości i spokoju, natomiast mogą się pojawić dwa problemy. Po pierwsze, częstszy mam wrażenie problem, czyli że została ona bardzo ostro przerwana. W dawnych czasach, czy dawnych, czy tam naszych czasach naszych porodów, standardem było stosowanie środków przyspieszających, czy znieczuleń, czy po prostu rodzenie w warunkach, które nie były fajne. Wtedy może się wydarzyć coś takiego, że ta pierwsza matryca zostaje tak brutalnie pożegnana, że tęsknimy za nią przez całe życie. I to już jest wtedy poważny problem. Jestem jedną z takich osób, gdzie to był przez długi czas koeks mojego życia. Jakbym miał podsumować swoje życie w jednym zdaniu, to byłoby to zdanie: byłem szczęśliwy.
Tak do 2014 to bardzo mocno sterowało moim życiem i odpowiadając na któreś pytanie, samo to, przepracowanie samego tego, to jest być może największa zmiana w moim życiu.
Wyglądało to tak, jestem sobie w łonie mamy, widocznie jest mi tak dobrze, że przez 2 tygodnie nie chcę wyjść i nagle środkami chemicznymi zostaję wyrzucony. I to było uczucie, które mi towarzyszyło przez całe życie, zarówno w relacjach z kobietami, tak jak już od samego dziecka w ogóle, od naprawdę, nie wiem, jak miałem 6-7 lat, to już znałem to uczucie, że tu się chcę z kimś bawić, ale koleżanka akurat nie chce. I ja to przeżywałem strasznie, strasznie długo. Potem każdy mój związek był robiony na podobne kopyto i każda sytuacja, która się działa w moim życiu pozytywna, była od razu interpretowana na zasadzie, no ale było fajnie, szkoda, że życie już jest teraz słabe. Dzień po na przykład, od razu tak interpretuję. Coś się wydarzyło pięknego, to zamiast myśleć, ale fajnie, ale życie jest ekscytujące, pewnie jeszcze coś fajnego się będzie dalej działo, to mam takie, zawsze wszystko co najlepsze to w przyszłości. Od razu interpretacja. Dlatego to, co jest ważne w matrycach porodowych, że oczywiście każdy z nas doświadcza różnych stanów, każdy z nas doświadcza tego, że szkoda, że coś fajnego się skończyło, albo że czasami jest sytuacja bez wyjścia, albo że czasami trzeba powalczyć. Każdy z nas tego doświadcza, ale chodzi o to, że jak jesteśmy pod silnym wpływem jakiejś matrycy, to to będzie nasz główny filtr na każde doświadczenie, które się w naszym życiu pojawia. I moim głównym filtrem na wszystko to było po prostu byłem kiedyś szczęśliwy. Druga rzecz a propos pierwszej, która jest ważna, to to, kiedy ktoś miał wyjątkowego, nazwijmy to pecha, i nie miał fajnej pierwszej matrycy. Z wieloma rzeczami to się może wiązać, na przykład od takich najprostszych, że rodzice cały czas się bali o to, czy będą pieniądze, ale też po takie, że na przykład mężczyzna opuścił kobietę, ona wiedziała, że sama będzie wychowywać to dziecko, ciąża z gwałtu. Myślę, że to musi być straszliwe doświadczenie być się w takiej pozycji dziecka, które się w tej sytuacji rodzi. Z kolejnych rzeczy, jeśli na przykład, też inny case, który znam, jeśli kobieta jest bardzo nakłaniana przez środowisko do aborcji i w końcu na przykład się decyduje, żeby tej aborcji nie zrobić, ale to cały czas wisi w powietrzu. Też nie jest to przyjazne środowisko. Czy wiele innych rzeczy, kiedy kobieta po prostu nie chce mieć tego dziecka i cały czas żyje z tym konfliktem, że on nie powinno tutaj być i tak dalej, i tak dalej. To są wszystko rzeczy, które nie sprzyjają tej pierwszej matrycy. Jakie są z tego powodu problemy? Przeważnie takie, że tak jak osoba, większość osób ma możliwość zawsze powrotu, świadomie, nieświadomie do tej bazy, do tego przypomnienia sobie skąd się to zaczęło, o tyle ta osoba jakby nie ma tego wspomnienia, nie może do niczego wrócić. Rzadko się prawdopodobnie zdarza, żeby ta pierwsza matryca w ogóle była przez 9 miesięcy ciąży od początku do końca cały czas negatywna. Przeważnie jest tak, że inner healer wyłapie chociaż jedną chwilę, jedną 5 minut, kiedy sobie kobieta pomyślała, no ale może fajnie będziemy jednak mieć to dziecko i nawet wtedy może nam pokazać ten fragment. Natomiast jakby doświadczenie pierwszej matrycy może być w ogóle mało fajne w takich sytuacjach, mało przyjemne.
Sporo osób według Grofa z takimi cięższymi zaburzeniami psychiatrycznymi ma bardzo nieprzyjemne doświadczenia pierwszej matrycy i wtedy ma poczucie, że wyrasta w jakimś drugim środowisku, wtedy mogą być różne urojenia psychotyczne, typu, że ktoś czyta moje myśli, że żyję w świecie, który chce mi zrobić krzywdę, tego typu rzeczy. Najczęściej one nie będą aż tak silne, ale może to być na przykład osoba, która twierdzi, że nie zasługuje na miłość, bo nigdy w życiu jej nie zaznała. Więc to a propos pierwszej matrycy. Przy pierwszej mogą się oczywiście pojawiać, jak będzie nam się to przypominać, różne sceny z życia, kiedy się czuliśmy jak w pierwszej matrycy. To są sceny w przyrodzie, sceny w początku związku, sceny na przykład w jakimś, nie wiem, dawnym mieszkaniu, czy sytuacje, nie wiem, z kolegami, zanim zmieniliście szkołę i sobie potem wspominasz, jak było fajnie. To wszystko może się mocno w tą pierwszą matrycę jakby wdrukowywać, w ten właśnie schemat. I samo w sobie, tak jak mówiłem, nie jest to złe. Gorzej, jeśli traktujemy to jako pretekst do użalania się nad sobą, że coś fajnego się skończyło.